Ty, a wprowadzić taki sygnał międzyświatowy, kolarski, że jak jedziesz do kolarza i pokazujesz o tak, to on ci mówi, jaką ma owijkę albo chwyty.
Ja ostatnio jechałem i ja macham ludziom na gravelu i oni nic. Oni nie odmachują nawet.
A to ciekawe, ja zawsze macham wszystkim, kogo widzę i czasem...
Ale to najczęściej ludzie na gravelu nie odmachują.
Naprawdę?
Tak.
Uważasz, że gravelowcy to nie milaki?
Tak.
Ja bym ci odmachał.
Bo ty mnie znasz, to byś odmachał.
A jakbym cię nie znał, też bym ci odmachał.
No nie wiem, no. Ja nie ten, ja rękę tak podnoszę.
Szufladkujesz ludzi. Dzień dobry wszystkim ze studia ekologicznego. Podoba się dla mnie z tej strony Kamil.
Nie, Kamil.
Zaczynamy.
Hey, you. You're finally awake.
Dzisiaj będą rowery widzów Tomek. Był taki odcinek, że takiego roweru wstrząśniętego, zmieszanego, taki starszy, retro, że to nikt nie widział.
Zdradzę ci tajemnicę.
Człowieku, przebijemy tamten.
Tam to zawsze jest taki odcinek.
Nie.
Dobra, dawaj, pocztówki najpierw.
Zobaczy zaraz. Pozdrowienia dla Kamila, nie Kamila i Felcika. Jeździmy na nartach, to prawie jak na rowerach. Takie małe pogotowie, przygotowanie do sezonu rowerowego. Pozdrawiają Emeritos z Livigno.
Emerito z Livigno, stara pocztówka.
Oni już... No właśnie
Znaczy nie, no kwiecień jeszcze tego roku, więc aktualne.
To ty jeszcze pocztówki z kwietnia nie masz?
Ja ci mówię, że one tak się mieszają.
A czemu ich nie poukładać od góry tak?
A po co?
A, rozumiem. Pozdrowienia z ciepłej Toskanii dla Kamila, nie Kamila, Felcika i ekipy Sprint. Z Gardy niestety się nie udało, więc leci z Toskanii, z Pizy. No właśnie mówiłem, że pizzy mi się zachciało.
Ale to...
Wasz kanał bardzo podoba się dla nas, a szczególnie lubimy familijnie oglądać rowery widzów. O, to proszę, specjalnie dla was.
Oho, i specjalnie, no.
Jak swój dopieszczę, to też wyślę. Krzysztof, Alicja i Gustaw. I to jest fajne. O, patrz. To mój Romet.
A, no i pan narysował.
O. I teraz, Tomek, słuchaj po kolei, ja ci będę mówił i opowiadał. Czy jesteś gotowy?
Tak.
I teraz uwaga, ciekawostka. Jak się zmieniły rowery na przestrzeni, nie wiem, to tak obstawiam 15 lat. To jest rower pana. Nie wiem tylko, czy tu jest jakby z rozmiarem wszystko dobrze, bo te siodełko coś mi troszeczkę wysokościowo nie bangla.
Ale to może tak pod kątem zdjęcie robione, że...
Może być, że perspektywa.
Ale ładny, fajny, mi się podoba.
Ale tu jest, Tomek, less than 10 kilo.
No.
To po angielsku waży mniej niż 10 kg. A to jest też rower pana.
A to chyba starszy.
No, no shit, Sherlock.
No shit, Sherlock.
<laughs> No naprawdę, no. Generalnie o co chodzi? Zobaczcie, jak wygląda ten rower i ten sam rower pana, tylko starszy tak z 15 lat. I podoba mi się sztyce z mykiem z wajchą.
A, no. A tamten biały fajniejszy.
I to jest na kole 26 cali.
A tamten 20... Tamten biały fajny.
Nie, ale tu jest technologia, bo dlaczego rowery drożeją? No dlatego, no to jest jak samochody, zupełnie inaczej to wygląda. Ale to mi się tylko wydaje.
Ładny.
A tu jest rower pana, patrz, no ja ci powiększę.
To Emonda, co?
Tutaj jeśli pan ogląda, to niech pan da znać, ile to waży, bo ja tu lekkość wyczuwam. Tu wyczuwam, Tomek, 7 kili.
Może być, on na tych...
O, jaki podpórak pan posiada.
No, ekologiczny.
I korba Rotor. Coś ta firma Rotor nie może się w Polsce przebić, nie wiem. Jakoś tak tego nigdzie nie ma. Co powiesz, podoba się dla ciebie?
Fajny, ładny, mi się podoba.
One kiedyś były sztosiwe i jeszcze jak tutaj pan nakleił karbonowy wzmacniacz główki.
Tak jak w samochodach naklejają jakieś folie karbonowe.
To też jest rower tego samego pana. To chyba starsza orka, co?
Ja nie wiem, co to jest.
No, orka starsza.
Tamten ładniejszy.
Tak. I to też jest rower pana. Tylko tu mi coś, Tomek, coś mi tu nie pasuje, bo ja nie pamiętam takiego treku.
Był taki trek.
Był?
Stasiek się nazywał, po polsku na niego Stage mówili.
A no było coś takiego.
Ale Stage 7.
Takie
Tylko jest malowany chyba.
No nie wiem. Mi się...
Bo ja nie kojarzę, ale nie mogę kojarzyć, nie muszę wszystkich tych kojarzyć.
Nie musisz?
Nie. Także był Stage.
I to? Nie, to nie to. Będzie jeszcze jedno rower pana córki. Nie, że zdjęcie kobiety, tylko roweru.
No, myślałem, że zdjęcie córki.
O, a tutaj też pan podesłał, ma dwie takie sztuki. Patrz, o tu, o.
To chyba nie jest z Polski zdjęcie, mi się wydaje.
Czekaj, no mess, no stress.
Jak Felcik oceniasz? Czy to zdjęcie jest z Polski, taki warsztat, garaż? Chyba nie.
OSB polskie, nie widzisz? To za sklejek.
A weź tu, weź powiększ to.
Ale jakie ugniatacze mocy, ja takich nie widziałem.
No właśnie, myślałem, że to szosowe.
To są ugniatacze szosowo MTB.
No, właśnie myślę, coś tu chyba mi nie gra.
Tomek, to istnieje. Ja nawet nie wiedziałem, że coś takiego jest na świecie.
A pytanie, czy to prawda, że pan napisał.
O w mordę. Prawie 20 lat w branży, Tomek. I właśnie odkryliśmy nową.
No człowiek całe życie się uczy. Pytanie, czy to naprawdę jest.
<laughs> Czy nie na niby. Ale pan tutaj pisał, że on też uważa, że jak Cannondale to tylko z Leftim.
Tak.
A jaki ma pan porządek? Ciekawe, czy to jakiś pana sklep, czy warsztat? Nie wiem, o co chodzi.
Warsztat w domu pewnie sobie ma.
O, i to jest też pana? A to nie, nie, nie. Tu patrz na te malowania, to jest coś innego. Jakiś bałagan dzisiaj się wkradł w rowery. Ale tu nic, patrz, patrz, patrz. Widzisz to?
O, i ta pocztówka nawiązuje do tego. Widzisz, co było?
I to też tak dla pana, ale to... O, Ciao Bella.
Nieźle, to ktoś pomalował tak sobie?
Pan ma na ramię. Tu jakby marker, ale to wygląda mi jakby na fabryczne.
Ciekawe, pod lakierem takie coś zamówić sobie.
A co to jest, Tomek, oto tutaj?
Pani tyłem.
Pani chyba.
A co to za rower jest?
Zaraz zobaczysz.
No.
I to jest Cannondale tamtego pana, który miał tamte dwa.
Ten co w warsztacie.
Ta, grube maszyny.
I wszystkie z leftim, co?
Grube maszyny pan ma. Gravel to marketing. Proziak. Nie wiem kto to.
Nie wiem.
Gravel to marketing. Owika fajna.
Ja podobno kiedyś miałem w ręku, ona nie jest fajna dla mnie.
Nie jest?
Nie.
Ale to jest fajny gravel. Cannondale z Leftim. Fajny rower. On zawsze jest taki i oponki Pirelli. I koła Dandy Horse. Tu pan wszystko ma do pracy. Tu Tomek Mucha nie siada.
No nie. Nie, ładny, ładny.
I tamte napisy, które widziałeś, to z tego roweru.
To był na Guerciotti.
Ta.
To też fajna marka, a nie może jakoś tak się ten...
Człowieku, tu masz...
I jeszcze na kampie.
No.
To w ogóle fenomen.
I koła Ursusy. I to nie jest te od ciągnika, Tomek.
Nie, i koła, i na kampie, na linkę, a tarczę, no taki fajny rower, taki... Nietuzinkowy, o tak. I owieczka ładnie z białymi gwiazdkami.
No ciekawe, dlaczego to nie może tak... Bo wiesz, ja jak myślę włoskie rowery, to sobie myślę Pinarello, Colnago, a Guerciotti to bym nawet zapomniał.
No to tak z boczku zawsze, nie?
Guerciotti, no.
O!
O! Pamiętasz, jak tutaj, co tu się dzieje, Tomek?
To ładność. To ładność, Luke.
To ja bym chciał, żeby mi konstruktor wyjaśnił.
Ja górala zawsze chciałem Luka z takim mostkiem.
Teraz pomyśl, że deszcz pada i błoto. I to wszystko tu się gromadzi.
I tak się gromadzi, w tych nowych też się gromadzi.
Tak?
Ale rower kozak.
Tu też może. I zobacz, i kolejny rotor.
Widać, że ktoś musi napurwiać.
A to co to jest? Co to jest za grupa?
Jak powiększysz, może to być rotor.
Już nie powiększysz bardziej. To jakby stary Red, jakby pierwszy.
Czy to stary Red? To Red jest 10-biegowy.
No.
Czesiek miał takiego.
I see red.
I see red.
Red.
Fajny rower, podoba się.
Red.
Tylko dałbym czarną łowijkę za...
Znasz tą piosenkę?
Nie, ale czarną łowijkę dałbym całą.
Tak. I to są chyba koła szytki. O, szytek to ja w ogóle nie rozumiem.
Kurima.
Huklesy to... A szytki to jeszcze tam dalej w czerni, w głębie.
Mało kto już jeździ na szytkach.
O.
To widać, że to z Polski jest.
Widać z Polski.
Tak.
Podoba mi się zestaw Fiskarsa tutaj u pana.
Myśli, a może pan morderca jest seryjnym, co?
Dexterem z Polski.
I ma przygotowany.
I pan napisał, i sobie z żonką jeździmy na tych rowerach. I teraz patrz, ja nie znam żonki, ale od razu wiem, że to będzie ten rower z lewej.
Skąd wiesz?
Jak no.
Co to, co?
<laughs>
To jest siodełko easy.
A, nie zauważyłem.
Ale byłbym w szoku, jakby to było pana. Niech się pan koniecznie odezwie, który to jest rower.
Mi się wydaje, że ten jest żony.
No, ten jest jakby mniejszy.
No właśnie, no.
Jak trop z ugniataczami? Nie jednej, drugiemu SPD.
No, mi się wydaje, że ten po prawej to pani.
No może być tutaj po prawej, czyli to pan lubi sobie wygodnie chyba. No, ty to Tomek, bystry jak gajowy.
Ten.
No, powiedz, powiedz.
Koła fajne, o Reynoldsy, tak. Ci.
Czy Cinelli? Tak, Cinelli.
Aha.
Marka nie wiem dlaczego uznawana za tak bardzo kultową chyba w niektórych.
Ja też nie wiem.
Sztyce mi się kojarzy to od Gianta. Kiedyś Giant miał takie sztyce w starych TCR-ach chyba.
Miał.
Miałem tą sztycę, kiedyś kupiłem. Nie wiem po co. Kupiłem, gdzieś ją wywaliłem potem. No tak ja bez napędu.
Cóż mógłbyś powiedzieć?
No nie widzę napędu.
No 105, no widać korpus.
No nie wiem, no. Taki niby nowoczesny, jednak nie nowoczesny ten rower.
Tu nic nowoczesnego nie ma. Co to, Tomek, jest za rower?
Te. Czekaj, on na S był. Cannondale Slate?
Tak.
No.
Na kole 27,5.
27,5, tak.
Gravel na kole 27,5. Pozdrawiam. Ciekawe, dlaczego już nie ma.
Ciekawe, ale do przodu dałoby się większe wstawić.
Ty, ja już nawet widziałem, że propos rozmiarów kół, że nawet Maxxis już opony produkuje 32.
32. Tak, wiem.
Ciekawe, czy zaraz jakaś duża firma wypuści 32 i będziesz ganiał na 32.
WTB też robi i to ja obstawiam w przyszłym roku.
Ciekawe to będzie, ciekawe. Ale i tak bardzo lubię, z racji na to, że kocham gravela i uwielbiam nim jeździć, bardzo lubię ludzi, którzy komentują i nie mają <laughs> graveli i o, jeszcze chwilę, kierownicę wyprostują i zatoczy koło.
Tak, historia zatacza koło. Nie może kwadratu zatoczyć.
Naprawdę. Przejedźcie się gravelem i wtedy się wypowiadają. No, znasz kogoś, kto jeździł gravelem i mówi, bez sensu sprzedaje to?
Parę klientów miałem.
Tak? Ale na ilu?
Tak, że oni...
Jaki to jest procent na 100%?
Nie no, mało, ale stwierdzili, że jednak oni sobie szosę kupią albo górala potem, nie?
Zresztą to jest... No ale to szosy to wiadomo. I tu pana Slate. Bardzo, bardzo ciekawy rower.
Ładne.
Ładny.
Fiolet i tu owiję tu z jakimś fioletem, żeby wleciała jeszcze to.
Szkoda, że Scott ma tak krótką gwarancję, ale jakości i wyglądu tych rowerów nie można im odmówić.
Nie, bardzo ładne.
Bardzo ładny. Ja tu bym nawet owijki nie zmienił. Jest wszystko z ikalapą.
Nie, koszyczki z fioletem i owijeczka z fioleta.
Nie. Nie, festyn i odpust by zrobił. O, taki to twoja owijka, ten to do kanikuły na manieczki.
Jakie kańko, ja sobie kupiłem fioletowe koszyki do treka. Boardman.
I teraz patrz uważnie, przyjrzyj się tu.
No.
Oglądaj rower i teraz powiedz, o co mi chodzi. Czytaj w myślach.
Nie wiem.
No.
Opony?
Co opony?
No nie wiem.
Ale co z oponami jest?
Że kiera coś dziwnie tak ustawia?
Nie.
No to co?
No co?
Nie wiem.
No poszukaj.
No nie wiem. Patrzę, szukam.
No, jaki to jest typ roweru?
Nic. No gravel.
A jaki jest napęd?
Durace.
No właśnie.
I tu DA tu.
No właśnie. Ale teraz idziemy tu, jo.
A może pan, to jest szosa, pan koła pomienia. No i to jest to samo, a jednak inne.
Ta.
Mostek strasznie na minus był.
No pan Racing robi.
Nie jestem zwolennikiem tego typu roweru.
Ja nigdy nie kumałem przekładania kółek, dentek.
O, nawet pan z kanału technologii mówił, że on próbował z gravela, kupił sobie dwie pary kół, próbował je i że...
Ale to tak jakbyś miał...
Można podsumować to tak, jak coś jest do wszystkiego,
W sumie...
to w sumie tak o gravelu można <laughs> powiedzieć. Jak coś jest do wszystkiego, to jest do niczego.
No właśnie. Ale to tak jak miałbyś jedną parę butów i nakładał ją, idę grać w piłkę na trawę i idę grać w piłkę na zmrożoną nawierzchnię.
I w kosza.
To opony raczej.
I w kosza jeszcze.
No.
Co opony? Nie, buty.
Powiedział?
No, opony. Ale gruby jestem. O ja. Ale tu chyba coś musiało... To stare zdjęcie. To powiększyło.
No raczej nie z wczoraj.
To jest...
Powiększ, to obiektyw oblił go.
To we Photoshopie jest zrobione.
Tomek, wiesz co jest najgorsze?
No.
Że to nie jest Photoshop.
Ale to stare zdjęcie, to chyba sprzed 3 lat, co? Albo 2. Nie, tu taką minę zrobiłem specjalnie chyba.
Brzuch tak zrobił.
Minę zrobiłem, że się brzuch powiększył.
Ale kurczę. Dobrze schudłem trochę. Ale tu nie ma rowerowidzów, proszę to wykasować.
Pan jest dumny, przesłał rower, ja go nie wrzucałem, no bo pan ma normalną Madonkę, tą taką najtańszą SL5 kupił, ale jest bardzo szczęśliwy, bo względem wcześniejszego roweru on pisał, że miał jakiegoś gravela, który próbował jeździć po szosie, że to w ogóle głupi pomysł, że jeździ po szosie, że super i się cieszy, że nas spotkał, poznał i tak <laughs> ja patrzę na twoje zdjęcie, mówię, o kurczę!
To się nie da. Nie, to coś nie halo, coś tutaj ręka uciekła komuś. Proszę, Felcik, to. Proszę korekty nanieść na te...
Balans bieli na dwa zrobił.
Korekty proszę nanieść na te zdjęcie.
I teraz tu też będziesz wstrząśnięty, jak zobaczysz coś.
Jakoś twój faktor lepiej wyglądał.
Znaczy nie, no bo to jest ten faktor lekki, racingowy, te faktory, one w ogóle jak ostro wam, czyli ten aero racingowy się sprzedawa i jest super i to jest świetny rower, tak te odwójki, one to niby taki, wiesz, alpinistyczny na góry.
No. Tu czegoś brakuje mi w tym rowerze.
To brakuje, ale co Tomek, jak zobaczysz, to będziesz wstrząśnięty.
Koła Mavica?
No, ktoś to ma. To gdzieś istnieje w przestrzeni.
Ja ostatnio gdzieś czytałem jakiś artykuł, coś właśnie.
No i co, i patrz, pan ma jeszcze bidon Fidloka.
I tam było napisane właśnie, że Mavic ciągle coś wprowadza na rynek, jakieś nowości, ale oni tak właśnie tak bokiem, tak o, przychodzą.
Fajny rower, ale koła, które przychodzą bokiem. No, tak.
Jak życie przez palce tak przychodzi i tego nie widać nawet.
Tylko koła Mavica były, nic nie było innego.
Tu widzę złoty strzał na rok 2,26.
Ale to jest pan z 2,25 kupił.
Być może jest 2,25. Tak. Ciekawe, czy dla pana ta przerzutka jeszcze dobrze śmiga. Bo już wiem, że ludzie wymieniają na GX-y jakieś.
Na te nowe, 13-rzędowe.
Tak, tak. I na 12-biegowe wymieniają MTB.
Pozdrawiamy pana Adama G i Macieja B.
Tak.
Oni też wymienili.
Już wszyscy. I Piotruś wymienił z małżonką. Wszyscy wymieniają.
A powiedz ty mi jedną rzecz, bo ja się zastanawiam. Co to są za koła są?
Myślisz, że to oryginalne Bontragery?
Myślę, że na 100% podróby.
Nie, nie było takiego napisu na... A może i były 35V.
Niech pan da znać, ale mi to te naklejki.
Aeolus. Ale rower ładnie zrobiony.
Rower ładnie.
No, to ta ceglasta czerwień ładna. O, i to nie rozumiem, Marina.
Ale no to poczekaj, poczekaj. Ja mam, Tomek, dzisiaj dla ciebie tyle.
Ja widzę, że tu coś na AXS-ie chyba siedzi.
Marinai AXS-ie i na kołach karbonowych Dandy Horse.
Nie rozumiem tego roweru.
Pan tymi dwoma zabiegami podwoił wartość maszyny.
Ale ja nie rozumiem fenomenu Marina.
I to jest Force.
Niech mi ktoś to wyjaśni.
Czego?
No Marina.
A co? Co chcesz?
Ten rower jednym się podoba, innym się nie podoba.
No? No to tak jak wszystko. Ja się jednym podobam, drugim nie, ty też.
Nie, bo są mniejsze, ale widzisz, podoba się swojej żonie, a innym dziewczynom może się mniej podobać, tak?
No. No i z Mariną tak samo, no.
Ale nie, no nie, Marin, ja nie kumam Marina. Nie kumam ich tej geometrii, filozofii.
Dlaczego nie kumam?
Nie zrozumiem tego roweru nigdy.
Nie. Dobrze się sprzedaje. I teraz patrz tu, bo pan Easy, musimy wprowadzić jakąś taką wirtualną nagrodę.
To z zagranicy.
Ja obserwuję kanał na Instagramie Make Life Harder i tam jak ktoś uratuje zwierzątko, to ma nagrodę Fafika. Czyli on wrzuca takie zdjęcie jelonka. My musimy mieć naszą nagrodę też. Zmałpujemy to. Jaką nagrodę?
No, małpę!
Nagrodę czego?
Małpy.
Musimy to wymyślić. YouTube widzowie, dajcie znać, będziemy dla wybitnych sprzętów i zrobimy oddzielną kategorię.
Przypominam ci...
Tak, zrobimy rowery widzów. Tak, Tomek, modyfikujemy w ogóle naszą koncepcję. Będzie taka linia rowerów dla albo wybitnych wyczynów na rowerach, albo wybitnych rowerów, bo oprócz tego jeszcze dzisiaj coś będzie wybitnego.
Ale ja ci przypominam, że ten rower był kiedyś u nas. Bo to jest Dogma, ta N, to jest szosa.
Tomek, ty mi przede wszystkim powiedz jedną rzecz. Co tu jest z widelcem?
No, obklejony jest. Żeby się nie rysował.
Bardzo jest obklejony. No dobrze, ale ten widelec też tak nienaturalnie coś tutaj, ale to ze względu na wielkość.
No.
Przy czym nie chodzi o to. Felcik, ty patrz tu, bo tu warto patrzeć. To jest Pinarello Dogma X. Ten taki ich...
Mieliśmy z tym tutaj, tym.
Tak. Tak. Chciałem tylko podkreślić, że rower, żeby nie było zbyt prosto, jest na kampie, czyli i to na kampie elektronicznej. Tomek, na tym zdjęciu mamy zaprezentowane pod 100 tysięcy złotych polskich.
Ale to bikepacking ja widzę.
Tomek, ale słuchaj dalej. Tu jest pod 100 tysięcy złotych polskich. Nie wiem jeszcze, co to za koła.
Ale jak widzę, że pan ma kampę, to pan na kołach nie szczędził raczej.
Mogą być koła kampy jakieś.
No tu coś widać.
Tu coś jest fulcrumy?
Fulcrumy.
Tak.
Fulcrumy. Mamy 100 tysięcy, ale to nie jest koniec w ogóle przygody. Patrzcie teraz. Tu, sakwy. Pan na tym rowerze z Sydney prawie do Perth dojechał. Całą Australię przejechał.
Tu gumę złapał, to do samolotu wsiadł. <laughs> Do stopa.
Ale tam w Australii lubią takie wynalazki, powiem ci, to jest dziwny kraj. Ale patrz, gdzie się nie ruszysz, i tak dojdziesz do plaży. On myślał, po co będę tu się kąpał?
Ale czy ty rozumiesz, czego ten pan dokonał?
Wsiadam na rower, jadę tu, nie?
Kontynent przejechać? Mega szacun dla pana. Pan dostanie nagrodę.
Jest czas? Ile?
Nieźle, nie ma.
Jeszcze nie wiem kogo, ale YouTube widzowie, musicie dać znać w komentarzach nagroda kogo będzie. Taka analogia, nie fafika, tylko musimy znaleźć coś swojego.
Kangura. Tu kangura może być, bo to Australia.
Pan mega szacun.
Nieźle.
O, a to jest też ciekawe zdjęcie.
To chyba nie jest z Polski.
To są z Polski.
Z Polski?
Panowie koledzy jeżdżą sobie na rowerach.
To elektryki wszystko.
Wszystko. I oni jeżdżą po górach na rowerach. I proszę bardzo. Trek, Scott, to co to jest?
Nie wiem.
Musimy to rozszyfrować, Tomek.
Nie wiem, co ma dziurę. KTM.
Mondraker.
Mondraker. No, mówiłem właśnie.
Specialized, Cannondale i Scott. I oni sobie jeżdżą razem. I po górach jeżdżą i sobie tam...
Ciekawe, ile kilometrów robił.
Jest faza?
No jest, ale to...
Jest faza. O, i to jest...
To ten sam pan.
Tak.
I zobacz felcik i w śniegu.
Ja jeszcze tylko chciałem zapytać, ile pan ma wzrostu.
No wysoki chyba.
I zapytać się, czy to w Australii zdjęcie.
Ale mają ludzie jednak fantazję. Ładny szezlong.
Czemu kolców nie ma w oponach?
Ładny rower. To podstawowy model, ale pina jednak nawet podstawowa to siedzi.
Fulcrumy. Czekaj. Ładny kolor mi się podoba.
Ja tam piny już nie lubię po tym, co dystrybutor robił, ale rower ładny.
No to nie jest pomidorowa, żebyś to ją lubił.
A szczawiowa?
Też nie, to nie ten. Ładny rower.
Rower ładny.
Ugniatacze kozackie, radar, światełko widzę.
Wszystko gra.
Canyon. To gravel, nie?
I teraz zobacz. Ten rower, żeby nie miał kół karbonowych, on by nawet tu nie trafił.
Nie, on by tak biednie wyglądał, tak nijako.
Tak. I teraz uwaga. Nie wiem, czy już jak oglądacie ten odcinek, zostaliśmy oficjalnym dystrybutorem kół Scope holenderskich i oni mają model, który jest już w pełnej naszej ofercie. One kosztują 6900, można wziąć w ratach 0, waga 1349 i to jest naprawdę mocna konkurencja dla polskich Chińczyków.
No to dobra waga. Aczkolwiek wszyscy się odezwą, że z AliExpress kupisz taniej te koła i lżejsze.
No.
No. Tak, i lampki zapinkowe.
W sumie można zjeść filet ofisza, kupić kajzerkę i śledzia włożyć do tego. A!
Podlaski filetofisz!
I filet ofisz podlaski.
O, a co ci się to podoba?
A mi to się podoba to.
Powiedz?
Ten rower tak...
Ma trochę kinetic design.
No, jakby się napędzał sami. Te kółka dają...
Nie wiem, co to za kółko.
Robią robotę i rama Oero.
Oreo?
Oreo.
Takie... Jest okej. Nie, no nie można się przyczepić.
O! To zawsze będzie w serduszku głęboko.
Ale sakwojaż Betweena. Do speca. I z pomiarem mocy korba. Pamiętam, ta korba kiedyś 5300 kosztowała.
Ona droga była, ale powiem ci, to jest jeden z ładniejszych rowerów z tamtych lat.
Tak.
Nadal on jest bardzo ładny.
A jak tu się 105 Tomek zakabłąciła w takim rowerze?
Jak to jak?
No pomiar mocy człowieku, koła karbonowe, <laughs> rama karbonowa i...
No i co? Przerzutka nie robi ten.
Nie robi ten.
Ładny, ja bym taką ramę mógł mieć.
To jest kolejna Ole dzisiaj Tomek, tydzień zagadek!
Ale to na karbonowych kołach Esker 4.0. To stalowy Esker.
No, czy... Tak.
No, ja wiem.
No.
I wszystko wymienione w nim. L2. Tak. A L2 nie kupiło przypadkiem rotora?
Coś tam się wydarzyło ostatnio.
No.
Stalowy kross na kołach karbonowych na grupie elektronicznej. Wprawdzie chiński, ale jednak.
Ciekawe jak to jeździ. A ja znam ludzi, co mają te L2 i mówią, kozacko to działa.
No jeździ do przodu, do tyłu. Kozacko.
I przerzutka działa od 9 tam do 13 biegów.
Coś chyba dzisiaj przygiąłem z ilością zdjęć.
No.
Ładny rower.
Co to jest za producent?
Nie wiem.
Polski.
Grind?
Tak.
Ładny rower.
Przy czym, żeby nie było tych kół, a byłyby zwykłe cienkie, to znowu.
To by tak nie wyglądał, no.
No ale i tu i O, GX13.
I już prawilnie. Co masz?
Może niam niam jakieś. Ładnie wygląda.
To ładne.
Ładnie wygląda.
Nie no, nie będę jadł na wizji.
Nie, nie będę ja, co ty człowiek.
Co to jest?
Dla mnie te malowanie i ta rama trochę BMC przypomina.
Dla mnie Orbea.
A to Chińczyk.
Terre.
Chińczyk.
No widzisz, ale koła.
I tu 8 kili pan pisał, że zrobił.
Ale ładny rower wyszedł.
Ale Chińczyk na kołach DT
A pytanie, czy koła są prawdziwe DT?
wyglądają na prawdziwe. To nie było.
No, ja widziałem koła aluminiowe w Giancie z napisem Envy. No i co?
I tu pan się ściga w Pucharze Polski. Pan przysłał do nas zdjęcie. Ostatnie sztuki synonimów to jeszcze u nas na magazynie są.
Tak.
Jak ktoś chce rower w dobrej cenie, bo one są na...
Zdrowie!
A, dzięki.
Na dużej wyprzedaży. Ale ja pamiętam, jak jeździłem tym synonimem RC.
Ja pamiętam, raz jechałem, nienawidzę takiej pogody.
Tylko to jest chyba, nie wiem, czy to jest RC, czy to jest TR, ale to dobra konstrukcja jest. To długo będzie jeździć.
Nienawidzę takiej pogody, a niedługo on nadejdzie.
Że co, śnieg?
No i było to... O!
To córki!
I to jest bardzo ładny rower.
I to córki tamtego pana, co miał takiego treka i jeszcze te inne.
I zobacz, i córka w ugniataczach, i normalny kolor. Zobacz, Fercik, męskie kolory w rowerze.
Chciałbyś poznać córkę?
Nie. Chodź, chodź zobaczysz, Felcik. Ale dałbym opony czarne.
Ale <laughs> zawahałeś się.
Durny. Ale dałbym opony czarne.
I że to chciałbyś jeździć jako mężczyzna?
Kozacki kolor.
Ta parada, na której byłeś, to jaka?
Love paradę w Berlinie, co była.
W którym to było roku?
W 2000.
Panie, 25 lat temu.
No, kozacka impreza. W życiu nie byliście na takiej.
I nie będziemy, bo to było 25 lat temu.
I nie będziecie, bo nie ma parady.
Koniec! Dzięki wielkie, że byliście z nami. Pamiętajcie, dzwonki, lajki, suby, rowery na platformach.
I kupcie lampki, bo jest jesień już i lepiej mieć lampkę.
Jesień. A ja właśnie zrozumiałem, że na podwórku jest 8 stopni, a my w bluzach siedzimy i strasznie zmarzłem. Ba!
Nie, ciepło jest, pa. Daj to ciastko.